Dlaczego miałbym stosować te produkty? To jest pierwsze pytanie, jakie powstaje w głowie naszego rozmówcy, kiedy zaczynamy wychwalać suplementy DuoLife. Dzisiaj w internecie i w telewizji można znaleźć tysiące różnych produktów, czy też wspierające zdrowie, naturalne kosmetyki, czy też produkty wspomagające utrzymanie dobrej sylwetki. Na co zwrócić uwagę, żeby nie kupować kota w worku? Agresywne reklamy poparte nieprawdziwymi historiami prowokują do zakupów, więc po takich zakupach czujemy się oszukani. A to powoduje, że ludzie są ostrożni i nie wierzą w każde słowo. Dlatego sami musimy uważać, aby nie próbować nikogo przekonywać na siłę. Nie jesteśmy w stanie, mimo własnych pozytywnych doświadczeń z produktami DuoLife, zmusić kogoś do myślenia: o, jakie wspaniałe produkty. To ty musisz doprowadzić do momentu, kiedy twój znajomy sam pomyśli: o, te produkty mogą być dobre, chcę je wypróbować. Ale jak to zrobić? Zanim zaczniesz o nich opowiadać, najpierw pokaż, dlaczego te produkty mogą być skuteczne. Producentem jest polska firma, która jest spółką akcyjną i ma swoją siedzibę w Więckowicach pod Krakowem, którą można w każdej chwili odwiedzić. Dzięki własnym fabrykom w Kozach i Łodzi ma pełną kontrolę nad jakością każdej wyprodukowanej partii produktów. Natomiast certyfikaty ISO, GMP czy HACCP zapewniają bezpieczeństwo produktów poprzez stałe monitorowanie zagrożeń biologicznych, chemicznych i fizycznych w procesie ich wytwarzania i składowania. Ale same fabryki nie dawałyby bezpieczeństwa, gdyby ktoś inny, kto opatentował jakiś produkt, postanowiłby odsprzedać go innej konkurencyjnej firmie. Dlatego nasza firma prowadzi nie tylko własne badania we własnym laboratorium, ale i inwestuje w projekty prowadzone w innych placówkach po to, by deklarowana maksyma, aby każdy dzień był wyjątkowy, znajdowała odzwierciedlenie w oferowanych produktach. Skuteczne działanie produktów osiągane jest dzięki innowacyjnym rozwiązaniom opracowywanym przez wybitny zespół ekspertów wchodzących w skład Rady Naukowej DuoLife. W Radzie zasiadają znani w środowisku medycyny, farmacji i ziołolecznictwie lekarze, profesorowie i doktorzy nauk medycznych, a główną postacią stojącą na czele całej Rady Naukowej jest biolog z wizjonerskim podejściem do roślin, doktor honoris causa Piotr Kardasz.
Składniki produktów pochodzą z przebadanych i sprawdzonych farm z całego świata, z czego aż 150 posiada badania kliniczne potwierdzające ich pozytywne wspieranie organizmu. W produktach zastosowano synergię, co oznacza, iż dany składnik odżywczy współdziała z innym pierwiastkiem lub witaminą, co natomiast owocuje wchłanianiem przez wszystkie komórki organizmu maksymalnych jego ilości. A mówiąc językiem matematycznym, 1 plus 1 nie równa się 2, tylko 11. Od pierwszego dnia produkcji liczy się jakość, dlatego wprowadzono 5 zasad dobrej suplementacji. Po pierwsze, zero konserwantów oraz stabilizatorów smaku. Po drugie, zero GMO, czyli żadnych roślin modyfikowanych genetycznie. Po trzecie, płynne produkty, to są rośliny biologicznie żywe i żeby dostarczyć je w takiej formie do naszego organizmu, to muszą być w szklanym, ciemnym opakowaniu. Dlatego zastosowaliśmy butelki ze szkła farmaceutycznego, bezołowiowego i nieporowatego. Po czwarte, produkt nie jest gotowany, bo temperatura powyżej 40 stopni zabija każdą witaminę, dlatego zastosowano nowatorską technologię pakowania w niskiej temperaturze i wysokim ciśnieniu, który niszczy wszystkie zarodniki, nie uszkadzając struktur roślin. Po piąte, z roślin nie są wyciągane poszczególne składniki odżywcze, tylko zastosowane są kompletne rośliny. Najlepszym przykładem jest kwas L-askorbinowy sprzedawany jak witamina C, a to tylko jeden z wielu składników wchodzących w skład naturalnej witaminy C. Dzisiaj wystarczy mieć ponad 30% naturalnego składnika, by nazwać produkt suplementem diety. Rodzi się tylko pytanie, to czym jest pozostała substancja? Naszych produktów niczym nie rozcieńczamy, dlatego gwarantujemy 100% wkładu. Jako producenci suplementów zapoczątkowaliśmy uczestnictwo w programie Clean Label, czyli po polsku czysta etykieta. Czysta etykieta to etykieta na produktach, które nie zawierają składników, które mogą być postrzegane przez konsumentów jako niepożądane. Inaczej mówiąc, unika się substancji mających negatywny wpływ na zdrowie, na przykład dodatków do żywności, takich jak barwniki, aromaty czy konserwanty. Stworzenie produktów takiej jakości ze znaną w świecie medycyny radą naukową musiało zaowocować przyznaniem tak olbrzymiej ilości certyfikatów, nagród i wyróżnień. I wśród wielu certyfikatów polskich warto wyróżnić te zagraniczne, chociażby certyfikat FDA, odpowiedzialny za dopuszczenie produktów na bardzo wymagający rynek amerykański.
Albo wpisanie wielu naszych produktów na listę kolońską przez Centrum Olimpijskie Nadrenii, która zajmuje się analizą suplementów diety pod kątem substancji dopingujących. Z listy tej, uwaga, korzystają sportowcy z całego świata. To z kolei zaowocowało tym, że wielu sportowców, klubów sportowych bez żadnych obaw korzysta z naszych produktów, a wręcz wielu z nich jest naszymi ambasadorami. Warto w tym miejscu wymienić chociażby ostatnich medalistów olimpijskich jak Patryk Dobek czy Dawid Tomala, wielu sportowców z różnych krajów, jak były bokser z Ukrainy Wiaczesław Uzelkow czy słowacka piosenkarka Patrycja Witek. Lista ambasadorów z całego świata rośnie naprawdę w niesamowitym tempie. A światowe marki, takie jak Mercedes, Audi, Jaguar czy BMW, są naszymi partnerami flotowymi i w wielu salonach Mercedesa Sobiesława Zasady stoją gabloty z naszymi produktami. Również można taką gablotę spotkać w jednym z salonów Jaguara. Warto w tym miejscu zadać sobie pytanie, czy takie marki jak Mercedes mogą sobie pozwolić na umieszczanie w swoich salonach produkty niedorównujące jakości ich marek? O naszych produktach przeczytasz w wielu branżowych czasopismach, ale również i w prasie codziennej pojawiają się bardzo interesujące artykuły na ich temat. Na koniec chciałbym przekierować Cię na stronę Business for Home, która publikuje fakty o firmach zajmujących się sprzedażą rekomendacyjną. Potwierdzeniem działania naszych produktów jest drugie miejsce na świecie wśród prawie 800 firm działających w takim systemie. I jeśli masz pytania, to zgłoś się do osoby, która wysłała Ci to nagranie.